Do tego, że ja nie pozostaję w tyle. Przed chwilą znaleźliśmy po guziczku, a teraz on znalazł nóż, a patrzcie na mnie.
Po guziczku.
Paliwo. Szczegóły na Circle K kropka P L. Circle K. Tu dostajesz najwięcej. Okres jesienno-zimowy smutno pamiętam z dzieciństwa.
O, okres jesienno-zimowy się zaczął.
Jako naukowiec miałem wyjątkowo odporny K dwanaście.
My na wykopki.
Teraz dzięki specjalnym Lactomis jest on
A tu leje.
Ale komarów
dostępny.
Jak tu koło?
nie będzie.
No właśnie, nie będzie komarów, muszek i innego gówna. A taki piękny las przed nami. O, siemandero wszystkim. Cześć wam. No i cóż mogę powiedzieć? Cóż mogę powiedzieć tym ciepłolubnym, którzy kochają trzydziestostopniowe temperatury na wykopkach. Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że zaczął się mój czas. I cierpcie teraz wy, jak i ja cierpiałem. I powiem wierszem, tak jak Ania Bogucka zawsze <laughs> w komentarzach opowiada. Pozdrawiam bardzo ciepło Anię. I powiem wierszem, yy, co teraz nastąpiło, czyli świstu, świstu, gwizdu, gwizdu i upały poszły w pizdu. <laughs> Także ja mogę zacząć kopanie. Sławcio jest tam za mną. Już zaczęliśmy w nowym lasku. Zobaczymy, czy będzie tak złoty jak tamte poprzednie. Także ja was zapraszam na odcinek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jeśli cokolwiek wyjdzie, bo te upały się skończyły, ale też się zaczynają burze. <laughs> Także zobaczymy. Lecę do pierwszego dołka. Zapraszam na nowy odcinek. I popatrzcie, co wpada teraz. Nie uwierzycie. Waza z dynastii Miyagi. Na sto procent. Tutaj były monety wypełnione. Ta waza była wypełniona monetami, ale niestety no deszcze niespokojne potargały sad i te monety z tej, z tego dzbana wypłukało w pizdu. I tylko, tylko <laughs> samą wazę znalazłem. Piękna, piękna naprawdę misa z dynastii Miyagi. Polecam każdemu, żeby sobie taką znalazł kiedyś gdzieś. No i tak. Póki co nasz nowy lasek nie jest łaskawy, ale jest pierwsza krągłość, także trzeba ją pokazać, co by to nie było, a jest raczej P R L X z niej.
Raczej na pewno. Oczywiście dyszka. dziesięć groszy, nie, dwadzieścia groszy z P R L. No ale jest pierwsza krągłość. Długo czekać nie trzeba było. Patrzcie, jak się złoci. Prawie jak ta dziesięć, jak te dziesięć marek od Rafała. <laughs> Dobra, no to zaczynamy wykopki w takim razie. Oficjalnie. Nieodzowny element każdych wykopek. Na początku każdego detektorysty cieszą takie znajdki. Ło, druga wojna światowa, ale czad. <clears throat> A później jest to niestety tylko nieprzyjemny obowiązek <laughs> wyciągania tego z ziemi. No ale jest łuseczka, prawdopodobnie mozinowska. Patrzcie, chciałem przejść z lasu do lasu tą oto łąką. I patrzcie, co wpada. Taki zwitek miedzianego jakiegoś druciku. Tutaj jest jakby takie, tak jakby, jakby zaczep to był, tak, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że to może być bransoletka na rękę nawet. Chyba że się mylę, no po co by ktoś z miedzi taką plecioneczkę ładną robił. Jest zgnita, nie chcę tego prostować. No ale wygląda to całkiem ciekawie. Akurat na nadgarstek pasuje, jakby to wyprostować. No ciekawa rzecz. Monet nie ma, ale wpada cosik takiego. Dziwne. Dziwne, ale fajne. I dosłownie zaraz obok tej bransolety wpada monetka. Pierwsza na tym polu. Niestety raczej P R L-ik. Tak, pięćdziesiąt groszy. Tak jest. pięćdziesiąt groszy P R L-owskie. Patrzcie, jaka ziemia jest sucha. Nie wypada od tygodnia, a jest po prostu pył. No i szykuje mi się P R L-owy wypad. Tutaj ta pięćdziesiątka. Patrzcie, jak ją fajnie odarłem, co się z nią <laughs> zaczyna dziać. Jak się zaczyna srebrzyć. Zakopałem dołek, ale zawczasu, bo jeszcze była obok złotóweczka. Także mamy mini depozyt. Mini depozyt P R L-u z takimi pięknymi widokami.
Młodzież szuka, a Ludwik znajduje. <laughs> Proszę bardzo, jest monetka. O Jezu, ale ona jest... Co to w ogóle jest? To nie jest moneta chyba nawet. No. Ona jest tak zjedzona. Wydaje się jak stalowe, to może jakaś podkładka. Chociaż nie, mogłaby to być moneta, ale... Bardzo, bardzo dawno temu. <laughs> Nie bym nie nagrywał tego. Patrzcie, jaki guzik. Z- zobaczcie sobie, obejrzyjcie. Tutaj wpadł. I teraz idziemy, chodź, połączmy siły na ścieżce. <laughs>
Było po guziku, mielibyśmy się pochwalić, co kto kopnął. No kurwa, zerknijcie. Można?
Można!
Ale kurwa, no.
Po dwóch stronach ścieżki te same guziki.
W tym samym momencie, w tym samym momencie. Mówię, nie nagrywam dokładnie po co.
Sławek prezentuje, co znalazł. Pokaż.
Jabłeczko, proszę ja ciebie.
Piękny nóż, ale to jest tylko taki kontekst do tego, że ja nie pozostaję w tyle. Przed chwilą znaleźliśmy po guziczku, a teraz on znalazł nóż, a patrzcie na mnie.
Po guziczku. Ja? Co się to dzieje?
Ja pierdzielę.
Ty, ale to jest, to jest super sprawa, bo wiesz co? To jest daleko od roboty, nie?
To jest niemożliwe.
Ja, co?
No ty, młody sierp, pokaż.
Dziękuję.
Mamy, to musi był Związek Radziecki.
Co się tu wyprawia?
Ja ci, ale to, to prawie wygląda jak te, co husarzy używali, taki z długą rękojeścią.
Jakie?
No szori, gdzie ja mam go kurwa wziąć? <laughs> Gdzie ja sobie go mam schować?
Tu jeszcze troszkę chodzenia jest, więc...
Ja go biorę na pewno, ty.
O, patrz.
Chłopie.
Wyszli. Obrońcy.
O, jest monetium w końcu. Wcześniej kopałem taką olbrzymią dziurę, w której był kawałek blachy. A ta monetka niestety jest tak zajdziona, że to jest jakaś masakra. Także ją przeciągniemy trochę. A już było widać nawet przez moment, co to było. I to będą dwa grosiczki. Dwa grosiczki, tak czy nie? Oczywiście, że tak. No to fajnie. Wpadło coś nie P R L-owskiego w końcu, ale patrzcie, jakie to jest zalezione wszystko w tej ziemi. Masakra. Po prostu stan tych monet jest tragedia. Tutaj w tym lesie. No nic, ale są dwa grosze. Dwudziestolecie międzywojenne.
Dwa metry dalej mamy kolejnego moneciaka. Tym razem coś większego. Zapewne P R L. Akurat kolano mokre od klęczenia na ziemi. To będzie dobre do wycierania. I nie jest to P R L. Jest to, moi drodzy, piękna sztuka. Rzadsza sztuka bielskiej boratynki. A dlaczego rzadsza? A dlatego rzadsza, że jest to sztuka, tutaj widać dwójkę, a z tyłu widać tą kopułę. Jest to węgierska moneta. Austro-Węgry, ale jest to moneta węgierska z tą kopułą. Zazwyczaj dwójeczki są z orłem z tyłu. No fajnie. Zaczyna sypać czymś starszym niż P R L <laughs> i to mnie cieszy. Bardzo długo się zastanawiałem, czy pokazać, czy nie pokazać tego guzika, ale po oczyszczeniu, po umyciu okazało się... Tą, taradą, patrzcie. Wyostrzysz czy nie wyostrzysz na guzika? Nie chcę wyostrzyć, więc ja go wam pokażę. Proszę bardzo, jaki piękniś. Pruski urzędniczy guzior. Bardzo ładny, w fajnym stanie, jak na nasze warunki, jak na, na, jak na te monety, co tu wychodzą przede wszystkim. No to jest chyba oprócz młota Tora znajda dnia moja dzisiejsza. <laughs> Bo halerzyków nie mogę nazwać znajdą dnia. A guzik pruski nie zdarza się często. Urzędas. I teraz z braku laku, proszę bardzo, tubka musi być. Jezu, coś mi włazi do gęby. Kolodont, tak? Kol, tak, kalodont, kalodont. Niemiecka jakaś pasta do zębów. Po szwabsku popisane. No kto wie, może jaki Niemiec ją nosił. Chociaż wątpię. Tu plastikowe widzę jest chyba pokrętło.
Ej, wuja, ale pasty to dobry prognostyk, kurwa.
Co jest?
Pasty? Wiesz co świadczą?
A ja ostatnio była pasta, tak, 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 dokładnie. Ostatnio była pasta z Hezbollahu i wpadło złoto, także teraz niemiecka pasta wpadła, więc wpadnie arabskie złoto. <laughs> O i tak, piękno natury. Monetki wpadają. Proszę bardzo. To chyba będzie niestety nicość, jak podejrzewam. E? Coś tam wyłazi. A co to ma być?
Oczyszczę i wam pokażę. Powiem wam, że tego jeszcze nie grali. Nie zgadniecie, co to jest. Po prostu w tak brzydkim stanie złota Weimaru to ja jeszcze nie widziałem nigdzie. <laughs> Nie wiem, czy ono spłonęło, czy co. Widać, że jest to złoto Weimaru, ale jest w stanie tak totalnej agonii, że ja tego jeszcze nie widziałem. Masakra. A teraz pokażę wam kolejną totalną agonię i totalną lipę, jaka się odbywa. Spójrzcie. Idziemy, idziemy. Tutaj piękny tapczan leży. A tutaj za płotkiem mamy piękną magię natury. Las i natura dwa tysiące. Coś wspaniałego, nie? Fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. I na pożegnanie z tym lasem, chyba już całkowite pożegnanie, bo słabo dzisiaj. Na pożegnanie z tym lasem, już przy wyjściu z lasu, pada ostatnia na dziś monetka raczej. Da się w ogóle ją zidentyfikować? P R L pięćdziesiąt. Tak jak zaczęliśmy, tak kończymy. <laughs> Od P R L-u. No i dobra, lecimy do auta na podsumowanko. No i moi mili, czas zakańczać, bo patrzcie, jakie tam ciemne chmury nad Bielsko zmierzają. Zaraz jak dupnie, to ino roz, a my jesteśmy zapobiegawczy i wiemy, kiedy uciec z pola.
Święta prawda.
Tak jest. No i podsumowanie. Podsumowanie wygląda bidnie dzisiaj. Łuseczki, nabojasy, guziki, jakieś P R L-ki, jakieś tutaj dwójeczka międzywojnie, dwójeczka halerek. <laughs> Najbrzydsza, jaką kiedykolwiek widziałem, piątka z Weimaru. Złoto Weimaru, ale w stanie agonii. No i najlepsze znajdy to ten oczywiście guzik pruski, urzędas. I ciekawi mnie to. To jest, to pytam was, cóż to mogło być? Czy to mogła być faktycznie jakaś bransoleta z mosiądzu, brązu? Tutaj ten uchwyt taki jest, jakby zaczepiał końcówkę. Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. No i tutaj znajda dnia. Proszę bardzo, młot Tora. Coś pięknego. Takiej znajdy jeszcze nie widziałem. <laughs> Piękna rzecz.
Gdzie jest młot?
Co młot Tora?
No gdzie jest młot? No, czekaj, moment, moment, moment.
Coś chciał jeszcze pokazać. No to szybko, szybko, bo to minuty lecą cenne, matko boska.
Ej, nie zakończaj, bo jak młot Tora,
To co?
to jak co?
A no, tu dostałem zlecenie od y, Sławusia.
No co no?
Chcę mnie pochwalić.
Tak jest. Bo wszyscy się chwalą jakimiś sitami ze złotym członkiem, tak?
<laughs>
No to co? A my co mamy?
<laughs> Tak jest. Ludwik w pracy się nudził i zrobił <laughs> maczetę ze złotym członkiem.
I... Pięknie, bardzo dziękujemy.
Nie ma sprawy. Proszę bardzo.
Reklama.
Reklama. Dragon.
Power.
Dragon pozdrawia, pozdrawia rodzinka w terenie i pozdrawia Wykop Vlog.
Maczetarze.
Trzymajcie się ciepło. Hejka.